Witam serdecznie w kanale telewizji deserowej Deserek TV. Dziś zrobimy sorbet waniliowy. Potrzebne nam będzie mleko skondensowane 100 ml, jogurt naturalny 1 szklanka, twaróg śmietankowy 20 g, cukier puder 2 łyżeczki oraz cukier z prawdziwą wanilią 1 łyżeczka. Do wysokiego naczynia wlewamy mleko skondensowane, dodajemy twarożek, dodajemy cukier puder oraz cukier z prawdziwą wanilią. I wszystko dokładnie mieszamy. Mieszamy około 2-3 minut, tak aby wszystko dobrze się rozpuściło i powstała masa kremowa. Następnie przelewamy wszystko do osobnego pojemnika, najlepiej plastikowego, który możemy zamknąć i wsadzamy do zamrażarki na 4-5 godzin, co 60 minut mieszając, aby rozbić powstałe grudki lodu. Dzięki temu nasz sorbet będzie bardziej kremowy i konsystencją będzie przypominał nam lody waniliowe. Następnie ponownie wkładamy do zamrażarki i po 60 minutach wyjmujemy i ponownie mieszamy. Jeżeli ktoś ma ochotę na szejka, tak jak ja, bo ja właśnie zrobiłem z tego sorbetu sobie szejka, bo miałem na to ochotę, wtedy trzymamy sorbet krócej w lodówce, tak aby był jeszcze płynny, a jednocześnie dobrze zmrożony. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv. Jeżeli znacie jakieś przepisy na fajne desery, zapraszamy, przesyłajcie do nas na maila.